Witam wszystkich serdecznie w moim poradniku dla specjalnych ludzi z Fixed. Dzisiaj pokażę, jak zebrać DM buffy. Proszę bardzo, to jest droga. Podskakujemy sobie na murek, biegniemy. Te paki są zawsze agresywne, należy je ominąć. Że omijamy paka. Ten pak już jest friendly. Możemy przez niego sobie łatwo przebiec. Tu wszystko jest bezpiecznie. Biegniemy sobie i dochodzimy do ważnego momentu. Na środku stoi boss. Markuję go krzyżykiem. Bossa należy ominąć szerokim łukiem.
Skopiuj link wiadomości i wrzucę na ogólnym, nie?
No i tu bossik przychodzi, tego też omijamy. I cyk. Biegniemy, biegniemy. Tutaj w tym korytarzyku może być oczko. Jeżeli oczko... O, no i właśnie tak się kończy poradnik. Ktoś już spulował oczko, jakiś retard. Dobra, robię poradnik i netherwalkery obok mnie przebiegają.
<laughs> Go Fixed!
No comment, nie? I mówię, tutaj jest oczko, należy je szybko zbić i po sekundzie netherwalker przebiega, nie?
I chuj. Netherworkery.
To będzie mistrzostwo. No dobra, biegniemy dalej. Omijamy bossa. Boss z reguły patroluje. Należy wyczekać dobry moment, po czym przejść. Wszystkie paki znowu są friendly. Możemy po nich przebiec. Lecimy, lecimy. Cały czas do przodu. No i dobra. Za chwilę dojdziemy do króla. Król da nam buffa i będziemy bezpieczni. Kawałek tego mopka można zszarżować. On nie atakuje. Lecimy, lecimy, ekipa leci za mną.
Tutaj stoi magiczny NPC. Markowałem go trójkątem. Należy podejść do NPC, kliknąć opcję dialogową, po czym cofnąć się na początek instancji. Cyk, I'm the new king, it's good to be the king. Lecimy. Teraz możecie wypić Swiftness Pota, jak macie, albo możecie spytać kolegów z gildii. Macie Swiftness Pota? Macie Swiftness... O, to nie to się wkleiło, sorry. Macie Swiftness Pota. Niestety, jak to w Fixed bywa, nikt pewnie tego pota nie ma. Dobra, zbijmy te netherwalki. Bo jakiś mądry typ, który nie ogląda moich poradników, jak zwykle odjebał akcję życia i nie zbił oczka w czas. To się nazywa retardyzm albo rak mózgu. Możecie nazwać to jak chcecie. Po prostu choroba objawia się tym, że dana osoba nie ma mózgu. Albo posiada mózg, tylko jest on lekko niedorozwinięty. Dobra, lecimy dalej. Tutaj boss z gwiazdką daje pierwszego buffa na 3% kryta. Ja go nie biorę, bo jestem warriorem, ale wszyscy casterzy powinni go wziąć. Lecimy dalej. Lecimy, lecimy. Ta sama droga. Oczka nawet jak już będą, to nie będą agresywne, więc nie musicie się przejmować. No i co tu jeszcze w trakcie mogę powiedzieć, że pozdrawiam Anodę. Jego najnowocześniejszą wersję do tretu. Dobra, tutaj drugi buff. 200 attack power dla Mela. Cyk. Pierwszy buff podniesiony. Lecimy dalej. Tutaj możemy parkour, cyk, cyk. To dla wyskilowanych graczy polecam.
Tutaj możemy kupić główkę na staminę. Lamy, tyk. Kupię sobie 10 i 2. Zbliżamy się do ostatniego buffa, który daje nam ten boss oznaczony diamencikiem. Klikamy 15% staminki, cyk, koniec. Pozdrawiam serdecznie. Yasur, Fixed.